Jesteśmy w Kolumbii, w El Boquilla albo La Boquilla, nie wiem, ale koło Cartageny. Dotarliśmy tutaj wczoraj z Michałem. O kurde, ale zaczęło padać, no to muszę się schować. O, tam idzie Michaś. Całość podróży zaczęliśmy wczoraj od pójścia sobie po coś do zjedzenia. I w drodze powrotnej, wyobraźcie sobie, idziemy i mija nas trzech panów na, na jednym skuterze. Uśmiechają się do nas, my do nich. Idziemy sobie dalej i potem oni zawracają. I tak myślę sobie, kurde, przecież jechali tutaj, po co oni wracają? I zatrzymują się koło nas, jeden wysiada z, ze skutera, wyciąga broń, celuje do nas i mówi coś tam money, money, dinero, yy, telefon, wszystko. Jeden do nas celuje, drugi siedzi na motocyklu, trzeci nas tutaj wszędzie po spodenkach oklepuje i no, i tu zabrali Michałowi telefon. Mi jakimś cudem telefonu nie zabrali, nie wiem, jak to do tego doszło. Się zestraliśmy, nie powiem. Ja trochę jestem w lepszej sytuacji, bo no, nie straciłem telefonu, a Michał jest zdruzgotany. Pierwszy dzień jest w kraju trzeciego świata i takie doświadczenie. Niestety no nie mam nagrania z tego żadnego, więc nie jestem w stanie udowodnić tego w żaden sposób. No więc mimo że mamy taki fajny widok, czujemy się tu w ch... nie, niebezpiecznie. Chcieliśmy wczoraj tylko coś zjeść, a się stało tak, że był napad z bronią w ręku. Gościu z recepcji nam powiedział, że możemy iść tamtędy, że jest bezpiecznie, że nic nam się nie stanie, że fajna droga przy plaży i tak dalej. No fajnie nie było. W związku z tym, że jest to nasz pierwszy dzień, a mamy jeszcze około... No Michał ma miesiąc, ja jestem tutaj dwa miesiące, więc no, <laughs> no będzie ciekawie. Tak fajnie niby tu jest, co? Szwajcarska flaga powiewa, Michałek na hamaku. Tam na statku sobie ludzie jeżdżą. Tam mamy fajne palmy. Wszystko fajnie, nie? Gdyby nie... No właśnie. No jutro jedziemy do w stronę Barranquilli. Może będzie... Może będzie lepiej. W szutce.
Z jakiegoś powodu też mi ukradli hand sanitizera i e, butelkę wody. Zapachy. Kolumbia ma zapach taki bardzo duszny. Klimat jest bardzo duszny. Ogólnie w ciągu większości dnia jest takie, jest szare niebo, ale pogoda się zmienia bardzo drastycznie. Rano jest gorąco, po południu jest nawet bardziej gorąco, tak? Cały czas jest...
No to, no to powiedziałeś. No i tyle chyba. Czy coś chcesz dodać?
Nie, no jeszcze rozmawiajmy o tym, co widzimy. To jest zmysła.
Ja widzę drzewa.
Samopoczucie.
Samoloty. Na razie zachowujemy się jak typowi gringo, bo nas oskamowali kilka razy. Ale jesteśmy tu, no, będziemy tu długo, więc może się nauczymy, co?
No dar papaja, my daliśmy.
Tak, no dar papaja. Tutaj mamy hostel, dzisiaj chyba sami śpimy. Jest osiem łóżek, a...
Było dwóch Amerykanów wczoraj, Jake i Mateo. Spoko ziomki. I też poznaliśmy takiego Michaela e, z Korei, <laughs> Korei Południowej.
Jo. Chińczyka. Michael.
Szymon myślał, że był z Ukrainy. I e, nauczył nas grać w pokera koreańskiego.
No nie nauczył, bo sam zapomniał, jak to się gra.
Nie, nikt nie wiedział, o co chodziło.
Okej, okej, okej. <clears throat> Słychać, słychać mnie? Siema, jesteśmy w górach Sierra Nevada Santa Marta. Coś takiego. Chillujemy sobie pierwszy dzień w dżungli.
Ola vlog. Ja nie, nie
Wreszcie wróciliśmy właśnie z miasta i wreszcie wkroczyliśmy w naturę. Czyli po to, po co tu przyjechaliśmy. Czujesz ulgę, Michałek?
To jest jeden z najpiękniejszych widoków, jaki w życiu widziałem.
Przed chwilą byliśmy na takich dużych, fajnych wodospadach. Poznaliśmy spoko ludzi, ale oni zostali w tyle tam na grillu. Zarąbisty grill. pięć złotych zapłaciliśmy za takie chorizo fajne z, kurde, z różnymi salsami, z chlebkiem takim ich, ichniejszym, ichniej, ichniejszym. Czy takie słowo istnieje? Nie wiem. No, no idziemy. I chyba nastawienia lepsze już.
My cały czas poznajemy po prostu podróżników.
No, najfajniejsze.
Każdy ma jakąś świetną opowieść.
Tak, to jest cztery dni tu byli, jesteśmy. I codziennie jakieś po prostu powalone historie ludzi. E, dwa dni temu poznaliśmy pana Shana. Nie, Shaka czy Shana?
Tak, to do, do, Szana, do tej pory nasz ulubiony podróżnik.
Shan. Ulubiony charakter. Pan Shan był w stu dziewięćdziesięciu krajach, służył w Special Forces w U S A, pochodzi z Nowego Jorku i nie lubi Stanów. Dwa tygodnie temu zabił niedźwiedzia polarnego, a wcześniej grizzly w samoobronie.
Nie, nie polarny.
Tak, też, też polarny.
Dwa tygodnie temu grizzly polarnego kwiatu.
Wreszcie mogę sobie wyjąć kamerę, bo przez ostatnie cztery dni się bardzo bałem. E, przez nasz pierwszy incydent bardzo się bałem nagrywać cokolwiek. Ola. I, a tu jest dość spokojnie. Jesteśmy poza miastem. Ola. Dzisiaj śpimy w bardzo fajnym hostelu. Na szczycie góry, nazywa się... E, znaczy nie wiem, jak się nazywa ta góra, a to jest ogólnie rejon Santa Marta, Sierra Nevada. Za dwa dni lot do Medellin. Teraz jesteśmy w rejonach Costeño. To są, nie wiem, nie wiem czy trzy, cztery miasta. Na pewno Cartagena, Barranquilla, Santa Marta należą do Costeño. No Costeño znaczy wybrzeże. I ka-, każda, jakby każda grupa ludzi ma nazwę w Kolumbii. Właśnie tutaj na wybrzeżu mieszkają Costeños. Nie wiem jeszcze, jak miesz-, jak się nazywają ci w Medellin i dalej. Ale tak.
Aj,
No i dupa.
wszystko mokre.
No i się zagapiłem gadając i mam wszystko mokre.
Kurde, wiedziałem, żeby klap ubrać. Chwilę po ostatnim nagraniu zaczęło lać tak strasznie. I było tak fajnie. A co ty zakładasz? Przeciwdeszczową?
Co?
Przeciwdeszczową?
No.
Okej.
Bo już zimno się robi, wiatr.
No, trochę się zimno, ale zaraz przestanie padać. Rzeki się porobiły. Weszliśmy do jakiegoś schronu. Takiego fajnego ze strzechy. Nikogo tu nie ma. Była brama w ogóle, to jest chyba... Powinien to być hostel, ale chyba został opuszczony. I sobie z Michałem tutaj chillujemy.
Halo, halo, czekaj.
No, jest kozak, kurde. Taka wolność, jak się...
Wodoodporna jest kamera?
No właśnie chyba nie. Jest taka wolność, jak się chodzi z plecakiem przykrytym taką... Takim czymś, nie? Czyli nic mi się nie zamoczy w plecaku. Yy, ja mam koszulkę, po co mi koszulka sucha. I kurczę, piękne widoki, deszcz i zajebiście jest, jest pięknie. Weź sobie usiądź tak, żebyś był sceniczny.
Dokładnie.
O no.
A nie, nie szybko. Tak to nic nie widzę, muszę taborecik.
No dobra, ale <laughs> ty nic nie widzisz, ale cię fajnie widać.
Bym się oparł, ale bym spał. Tu mieć jointa, co?
No, się... Kurde, na taką Kolumbię właśnie czekałem. Zajebiście, pięknie. Cudownie. Dobra, dajesz, no jak ci się podoba?
Podoba mi się, no. Zajebiście jest.
Dzień szósty podróży. Siedzimy sobie właśnie na lotnisku i, i pokażę wam, jaką piękną mam miejscówkę. To był w sumie, kurczę, jakby to pomysł Michała, ale żeby nadmuchać sobie tak materac i po prostu się położyć na nim. To może usiądę sobie. Zrobiłem pranie i pranie się nie, nie wysuszyło, chociaż całą noc było e, suszone, więc tutaj się suszy cały dzień ze mną, a, a to nie jest taki wcale spokojny dzień. E, znaczy, że ono może się suszyć spokojnie. Wczoraj właśnie, jak mówiłem, byliśmy w, e, już w miejscowości w Minca. Poznaliśmy dwie fajne dziewczyny z Nowej Zelandii. Hola Miguel.
Hola, mi amigo. Lecimy z Barranquilli do Medellin.
Jest
Tak jest.
Siema.
Michał spaceruje po Liverpoolu na Google Mapsach. Tęsknisz za domem? No. Ja jeszcze nie, ale za miesiąc zacznę.
It is going to explode. You had better run if you value your life.
Thanks for the information, but I'd like to stay here with you and die.
What?
Tam są jakieś różne inne komuny. I właśnie wychodzimy z, no z takiej najbardziej turystycznej, chyba miałem nie nagrywać niczego w Medellin, ale jest naprawdę ciekawe miasto. I byliśmy z Michałkiem przed chwilą na, na, na oprowadzaniu, na free tourach. Właśnie wychodzimy z tej komuny, więc tak trochę już na, na zimno nagrywam, ale i tak mega mi się podobało. Jest to, jest to niby turystyczna część Medellin, niby turystyczna dzielnica, a tak naprawdę nadal kontrolowana przez gangi i, i nie jest tam zbyt wesoło. Na przykład nasz przewodnik, żeby, żeby nas oprowadzać, tak jak każdy inny przewodnik, musi płacić taksy gangom, żeby w ogóle chodzić i, i to jest opłata za, za ochronę, żeby było bezpiecznie po prostu w tej komunie, bo państwo bardzo dużo zainwestowało, no ale państwo a państwo a y, gangi to raczej się nie trzymają ze sobą. No. Sprawa z tymi wszystkimi komunami jest taka, że tak w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, już nie pamiętam, które to były lata, przyjeżdżała guerrilla i mówiła, że macie trzy możliwości. Możecie albo dołączyć do guerrilli, albo zostawić wszystko i spadać, albo po prostu umrzeć. No i większość ludzi wybierała oczywiście drugą opcję, no bo nikt nie chciał umrzeć. Do guerrilli też nie, niezbyt fajnie dołączyć, bo to się łączyło z zabijaniem niewinnych ludzi i ogólnie wieloma okropieństwami. No więc wiele ludzi po prostu e, została zmuszona opuścić e, różne miejsca na terenie Kolumbii i zaczęli się budować na górach Medellin, na górach tutaj, na tych Andach wokół Medellin. Na początku to były drewniane fawele, potem były murowane z dużą ilością plastiku. No i teraz to tak właśnie wygląda.
Siema, witam dzień chyba dziesiąty podróży i stoimy przed takim pięknym, coś ja sam stoję, bo jestem sam. Stoję przed takim pięknym, włochatym drzewem w Luizjanie i na Florydzie i w Karolinie Północnej, Południowej pełno było takich drzew. To są moje ulubione drzewa, są po prostu kozackie. To jeszcze jak słońce świeci, to wygląda tak do***nie, że szok. I jestem teraz w, w Jardin, w rejonie kawy Cafetero. Jest to jakieś cztery godziny od Medellin. Wczoraj właśnie z Michałem jechaliśmy z, z Medellin, żeby tutaj dotrzeć. I, i kurde, mega się cieszę, że tu jestem, naprawdę. Coś pięknego. Po sześciu dniach w Medellin, co nie wydaje się tak długo, jestem wyczerpany, zniszczony, coś dobra, nie zniszczony, ale wyczerpany tą po prostu tymi wszystkimi ludźmi, tym hałasem, nagonką na szmal. I no, bardzo fajne miasto, piękne, ale naprawdę męczące. Znaczy zależy, gdzie się chodzi, pewnie są jakieś spokojne miejsca, ale mnie strasznie wymęczyło. Są ludzie, którzy tam miesiące spędzają yy, na backpackingu i jest im mega dobrze. Dla mnie trochę za dużo tego wszystkiego. Kurde, i wyłączyłem nagrywanie przez przypadek. Dobra, ogólnie, żebym się nie zgubił, to będę musiał co chwilę kontrolować. No ale w sumie to jest tylko jedna droga. No to, to idę. Tylko wodę sobie schowam. Nie no, bo będę miał spodnie. Hej, pieski. No, tylko że ja nie wiem, czy ja dobrze idę. Kurde, już się... No oczywiście, że nie. No dobra, to wracamy. Też czuję, że to będzie długi hike. Ale fajny. Będę sobie mówił do kamery i chodził i będzie bomba. Też powód, dla którego się czuję bardzo bezpiecznie tutaj, naprawdę świetnie, wreszcie odetchnąłem, jest taki, że tu jest spokojnie, że tu nic się nie dzieje, że, że na przykład w porównaniu do reszty Kolumbii, w której na razie byliśmy, to to jest niebo a ziemia. Ja się czuję jak w, kurde, nie wiem, w, w Polsce, w Europie. Chill totalny. To miasteczko Jardin, może potem mi się udaje nagrać jeszcze fajnie, jest zamieszkałe przez tylko lokalsów. Znaczy teraz no staje się trochę turystyczne, bo o nim usłyszałem. I jednak śp- śpię w hostelu, gdzie są sami Europejczycy.
Ale, ale jest naprawdę klimat. Wczoraj byliśmy właśnie wieczorem grać w karty o północy w, w centrum miasta i... O, ja się już sypałem. I w centrum tego miasteczka, wyobraźcie sobie, przyjeżdżają ludzie na koniach. Normalnie goście na koniach przyjeżdżają, parkują te konie w centrum miasta i idą z rodziną pić piwo i potem wracają na jeba. Z okazji, że to jest mój pierwszy samodzielny hike, to postaram się uważać. Ja nie wiem, jak to działa, kurde. Bo używam aplikacji AllTrail i nie mam tej płatnej wersji. Ty, no ja nie wiem, jak to się idzie tutaj. No, wywalone, wracam się, kurde, jestem głupi, nie? Przed chwilą wchodziłem po tą górę, zszedłem z niej, teraz z nią po nie wchodzę. Spinanie i gadanie się z kamerą nie jest takie proste. Trzeba się wspinać, patrzeć w kamerę. Albo dobra, już nie będę patrzył w kamerę, po prostu będę trzymał. O, jak pięknie. Naprawdę, Kolumbia jest taka dojebana widokowo. Ile tu jest pięknych miejsc. Ci ludzie mają taki piękny kraj. Co to jest? Zamknięte? Jeszcze pod napięciem? Pojebało ich. Dosłownie minutę po tym, jak się przedzierałem przez kolczasty płot, babka przeszła i po prostu otworzyła drzwi i się ze mnie śmiała. Ja sobie ubrudziłem spodnie tylko. No ale nic. Ale pięknie. O, cudnie tu jest. Kurwa, że się czołgać pod ogrodzeniem kolczatym. To trzeba być debilem, nie? Wczoraj chcieliśmy dojechać tutaj na stopa, bo oskamowali nas na autobusie jednym i stwierdziliśmy, że dobra, nie wydajemy więcej. Potem przy analizowaniu sytuacji stwierdziłem, nie, dziękuję. Naprawdę, Kolumbia to będzie pierwszy kraj, w którym będę się bał autostopować. Mam to gdzieś. Wolę żyć. Pewnie by mi się nic nie stało, ale kto to wie. Nie no. Nie wziąłem drona, ale jutro wezmę. I tak to po dziesięciu dniach w Kolumbii dotarłem do Kolumbii, o której marzyłem, którą sobie tak wyobrażałem właśnie. I jest naprawdę fajnie. Nie wiem, od czego to zależy, pewnie, pewnie tak jak zawsze, jak wszędzie, ludzie z miast są dużo bardziej smutni w życiu niż ci z wiosek. Przynajmniej tej niższej klasy. No.
A, jedna rzecz, nie wiem, czy o tym mówiłem. Jakbym miał robić ranking wód ogólnoświatowych, w sensie tam gdzie byłem, Kolumbia jest, nie wiem, na minus dwadzieścia ponad średnio. To jest totalny shit, obrzydliwa jest ta woda. Wstrętna. Jest, nie wiem, piłem dziesięć rodzajów wód, z czego może dwie smakowały jak taka najgorsza, wiecie, Aquarosa. W sensie ja lubię Aquarosę, ją kupuję, ale no taka najtańsza polska woda. A reszta to jest połączenie, nie wiem, chemikaliów, ścieków. I to nie tak, że one wszystkie mają ten sam posmak, tylko smakują po prostu wszystkie jak gówno. Masakra, więc nie wiem, czy po prostu sobie nie naleję wody z tego pięknego wodospadu. Jest naprawdę dojebany. A to jest, to jest jeden z tych siedmiu, które sobie chwalą Kolumbijczycy. Ej, tam się da wspinać. Ja nie wiem, czy to nie jest to, co zrobię tutaj. Kurde, ale dojebane. Tylko bym mógł stracić życie tu w sumie. Są normalnie takie porobione. Chyba się tam wespnę. Spytam się ludzi.
Dziękuję za dotrwanie do końca. Był to mój pierwszy odcinek ze serii po Ameryce Południowej. I y, zapraszam do subskrybowania, ponieważ był to też mój debiutancki odcinek, tak w ogóle. I powstaną jeszcze może dwa, trzy odcinki z tej serii i będą z sześć, może nawet dziesięć razy lepsze niż ten. Y, mogą też być oczywiście gorsze, ale, ale będą fajne i na pewno ciekawe, więc zapraszam. No.